Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić własnego teksturpaka. Do tego będziecie potrzebowali tego. Nowy folder stworzyć musicie. Dobra, macie tu nawet folder, ja nazwę go T X T lol. Dobra, może być. I tego. Pierwsze co trzeba zrobić, to wchodzimy w procent app da, app data procent. Potem w kropka Minecraft, resource pack i tego. I musicie wybrać tutaj swojego teksturpaka. Jak macie jakiegoś pobranego teksturpaka, to, to jest ułatwienie, bo jakby wchodzicie w którego chcecie, ja na przykład wejdę w, o, w the book, dobra. I tego, jeśli tu już widzicie, jeśli tu już weszliście, to tego. Potrzebne wam są te trzy pliki, czyli pack P N G, pack M C meta i asset. To wszystko wkładacie tu. Za chwilę on się będzie pobierać, bo to nie jest ciężki plik, ale chwilę się będzie tego przesyłać, ale dobra, gdy już to pobierzecie, to tego. Jeśli chcecie mieć na wybraną wersję, to znowu wchodzicie tutaj. O, jeszcze raz. Wpisujecie procent app data procent my kropka minecraft version i tu sobie wybieracie, jaką chcecie wersję. Ja na przykład wezmę sobie, że chcę, nie wiem, o, jeden, jeden osiem dziewięć. O, no i coś się zdupcyło. Chwila. Dobra, o, nawet to wezmę. Dobra, i teraz musicie ją tutaj też dodać. Macie już tą wersję tu. Teraz tego, wchodzicie, wchodzicie w pack, tu macie taką o, miniaturkę. Jeśli chcecie ją zmienić, to tutaj na, naciskacie lewy przycisk myszy, dajecie otwórz za pomocą, ja mam tutaj Gimpa, bo ostatnio go pobrałem. Miałem go kiedyś na komputerze, ale mi zniknął. Tu macie Gimpa, Painta, Paint trzy D, wycinki, dużo różnych aplikacji. Ja szczerze robię to na Gimpie. Mam sobie jakąś miniaturkę, zobaczymy jaką. Dobra. Buduje nam się, mamy tu coś takiego. Yy, możemy sobie, nie wiem, ja mu narysuję wąsy, o, to jest dobry pomysł, tylko gdzie jest kolory muszę wybrać inny. Gdzieś taki, o, wybierzemy, dobra, okej. I takie, o nie, damy mu jakiś żółty ładny. Różowy, bo to będzie jakaś dziewczynka, dobra. Takie pyk, pyk, dobra. Najlepszy w rysowaniu to nie jestem, ale nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, yy, damy sobie teraz grubość, rozmiar, damy sobie taki, o. Uwaga, su. Dobra. Mog-, mogę to sobie zamalować, dobra. I teraz tego. Wystarczy, że tutaj wejdziecie w pliki. Jak już stworzyliście to, wchodzicie w pliki, zapisz, zapisujecie, sprawdzacie, czy wszystko macie.
Dobra, i dajecie zapisz. Wychodzicie z tego. Tu macie swój taki pack. Kurde no. Nie wiem, czy otworzę gimpa. Dobra, teraz wystarczy, że wejdziecie tutaj, o. Teraz jeśli chcecie zmienić nazwę pliku, to wchodzicie tu, dajecie, no otwieracie go i tutaj macie coś takiego. I tutaj o, to o, usuwacie i piszecie nawet swój nick. Ja dam swój nick Ryan dziewięć sześć. Po prostu dajecie zapisz i tyle. Potem tego wchodzicie w, jeśli chcecie już wszystko zrobiliście, to wystarczy, że wejdziecie w Assets, Minecraft, Texture i tu wybieracie bloki, itemy, jakieś bronie czy coś takiego. Ja pokażę to na blokach. Blok. Tu macie wszystkie bloki, na przykład y, dirt. Jeśli nie chce wam się szukać tego, wystarczy, że tutaj o wpiszecie nazwę bloku, ale to oczywiście po angielsku, na przykład dirt. O, dirt, dobra. Taki dircik. Teraz musimy w to wejść. Mamy dirt zwykły, dajecie otwórz za pomocą, ja daję gimpa. Bo nie, ja to otworzę za pomocą. No. Moja myszka też szwankuje. Za, pom za pomocą Paint trzy D. Jakby ja wolę, ja wolę już coś rysować, tworzyć na, pa na Paincie. Dobra, więc taka, tutaj mam na przykład dirta, y, tu dam grubość tego taką. Nie, na przykład sobie jakiś kolor fajny dam, opa. I teraz tu mogę sobie tak zamalować go. Beka, pyk, pyk, dobra. Jakieś takie, coś takiego. Jeszcze miał koronawirusa. Dobra. Wystarczy, że dajecie zapisz. O, i tutaj już macie, widzicie, przywrócone to. Więc no, możecie sobie różne rzeczy zmieniać, tworzyć, co chcecie. Tak samo jak wejdziecie w itemy, to tutaj macie jabłka, strzały, łuki, narzędzia, bronie. Takie o, zbroje nawet są. Przypominam, że na sto subskrypcji udostępniam mojego teksturpaka. Dobra, yy, tego, jeśli to już macie to wszystko, to dajecie zamknij, wchodzicie na Minecrafta Yango odpalonego na Salver Client, dajecie Resource Pack, Open Resource Pack Folder i tutaj, opa, tekst, lol, nasz tekstur pack ląduje tutaj, przenosi się. Jak widzicie, jest tutaj. Dobra, zamykacie to teraz. Wchodzicie tu, tutaj, od, ok, tego. Hasło małe zmiany. A dobra, jest. Opa. Jest wasz tekstur pack.
O proszę, i mamy teksturpaka naszego. No, widzicie jak widzicie. Normalny teksturpak. Jeśli chcecie, to twórzcie. Bardzo fajnie. Oczywiście na sto subskrypcji udostępniam mojego teksturpaka, którego jeszcze robię, ale już za niedługo kończę. I na live'ie. Pojutrze będzie live z Bedwarsów, na którym udostępnię na dziesięć minut mojego teksturpaka. A potem go zdejmę. Dobra. A więc no to już by było na tyle. Ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się, do następnych. Siema.